Rozpoczęłam swoje rządy właśnie, swoje rządy. Naprawiałam te błędy, uzupełniałam to wszystko. Ale chcę powiedzieć tak, że wprowadziłam również taki, to znaczy stawiałam na nowoczesność, stąd te wszystkie zadania różne, było ich mnóstwo. Nie chcę o tym po prostu tak szeroko mówić, ale stawiałam również na integrację, żeby ogród poczuł się, żeby działkowcy poczuli się po prostu przyjaciółmi, sąsiadami, dobrymi kolegami, żeby umieli ze sobą rozmawiać, żeby umieli ze sobą uzgadniać jakieś sporne sprawy i tak dalej, żeby się tworzyła taka ogrodowa rodzina. Wykorzystywałam ich do wszystkiego, do czego było można, bo dzięki ich pracy społecznej myśmy ciągle byli na plusie w finansach i ciągle mieliśmy pieniądze na robienie tych rzeczy, których oni nie potrafili. Naprawiali pompy, naprawiali elektryczność, płoty, pracowali, prace społeczne były zorganizowane super. Bardzo chętnie do tych prac organizacyjnych przychodzili. No i tak właśnie ta integracja. Pierwsze, co dla tej integracji zrobiłam, to poprosiłam ich wszystkich, żeby otworzyli furtki do swoich działek. Wszyscy byli pozamykani twardo. Tam jak rozmawialiśmy ze sobą, to podchodzili do bramki, oparli się o bramkę i przez płot rozmawiali.
Tak, podejść do płota.
Tak, tak. No więc żeby były otwarte, żeby nie mieli nic przeciwko sobie, jeśli ktoś chce tam wejść do nich na tę działkę i z nimi porozmawiać albo o coś zapytać i tak dalej. Ja mówię, no ja nie wiem, no jak można. Nie rozumiałam tego, jak można się zamykać, nie? Ta integracja nastąpiła, ale jak pani wie, zawsze się znajdą w takiej rodzinie nawet najlepszej osoby, które nie chcą, albo którym się to nie podoba, czy po prostu nie chcą i nie podoba im się.
No, mają prawo też do tego w jakimś sensie.
Mają też prawo do tego, byle nie szkodzili, niech sobie tacy będą, ale gorzej jak zaczynali szkodzić, czy tam coś tego. Ale nie było takich u nas drastycznych, były jakieś takie drobne tam historie, ale nie było drastycznych takich po prostu wypadków, jakichś działań takich. No i To trzecie to było, żeby tworzyć właśnie tą rodzinę działkową i tworzyć swój własny etos, etos życia, swój własny, dla siebie tylko charakterystyczny, dla tego ogrodu, prawda? Kierując się przepisami, które nas obowiązywały, wymyślaliśmy sobie różne takie, prawda, akcje, które nas spajały i przywiązywały do siebie, które pomagały w tworzeniu tego zespołu. Można powiedzieć, że jakiś tam 70-80% to się nam udawało.
To i tak sporo.
Tak, to bardzo dużo osób, tak. No, 100% to jest nieprawdopodobne, żeby w takich, gdzie ludzie są o różnych charakterach, temperamentach, dzieją się różne sprawy, żebyśmy byli wszyscy jednomyślni, bo to też byłoby niedobrze. Tak, i dla tej zasady na przykład coroczne zebrania sprawozdawczo-informacyjne chciałam doprowadzić do takiej rangi, żeby to było święto ogrodu. Ja jeździłam po różnych ogrodach, wiem, co się tam działo, więc wyciągnęłam trochę naukę i dla swojego ogrodu. Więc każde zebranie było od strony tej sprawozdawczej przygotowywane we wszystkich ogrodach, ale same zebrania były bardzo różnie organizowane. Postawiłam na styl, elegancję i takie uczuciowe, emocjonalne związanie z tym faktem. Wypożyczałam zawsze piękną salę, była udekorowana, obrusy na stołach, poczęstunek. Zawsze było podsumowanie dokonań, były dyplomy, były pochwały, były nagrody drobne, różne, były jakieś poradniki. Ja sama zresztą pisałam o ekologicznej uprawie, takie ABC wzorowego działkowca. To na maszynie przepisywaliśmy, takie powstawały zeszyciki, które te nowości wprowadzały, ułatwialiśmy. Czasem był jakiś występ, bo mieliśmy i uzdolnionych muzycznie ludzi, poetów mieliśmy w ogrodzie, którzy... Przeradzało się w to święto. Wszyscy przyszli, czyści, wykąpani, <laughs> wie pani, w garniturach, odświętne koszule, krawaty, wypucowane buty. Patrzyłam na nich z radością, że oni to tak odczuli, że nie wypada przyjść tu po piwku, po wódeczce, albo w zabłoconych butach, czy w rozchełstanym jakimś brudnym swetrze, co było na porządku dziennym w bardzo wielu ogrodach.
U nas było święto i oni to święto szanowali. A dlaczego to wprowadziłam? Ponieważ byłam przekonana, i to się sprawdziło, że ludzie, którzy tak traktują zebranie i przyjdą tak przygotowani na zebranie, będą się kulturalnie zachowywać. Tu nie będzie pyskówek, nie będzie obrażania, nie będzie wytykania różnych rzeczy innych. Tu będzie dyskusja, porządne pytanie i to bardzo ułatwiało podejmowanie uchwał, propozycje tam jakichś rozwiązań i tak dalej, bo mieli prawo wypowiedzieć się, ale nikt nie nadużywał tego, że ma prawo wypowiedzieć się, żeby robić na zebraniach awantury, co było w niektórych ogrodach na porządku dziennym.
Czyli psychologicznie podeszła Pani do sprawy, żeby ich tutaj spoić.
Psychologicznie. Tak, żeby ich ujarzmić, ale no, może to słowo tam powykreślamy chyba później <laughs> coś, jakieś słowa.
Myślę, że ono nie ma negatywnego zabarwienia, tylko pozytywne.
Tak.
Ujarzmić w tym sensie, żeby zwrócić uwagę, skoncentrować.
Ujarzmić, żeby pokazali swoją kulturę. A byli to ludzie wykształceni, tam większość to miała wyższe wykształcenie w tym ogrodzie. Byli na stanowiskach i tak dalej. Więc rządzić też było trudno. Jeśli się miało dwóch kuratorów, na przykład tych kuratorów, tak, trzech, dwóch kuratorów na działce. Jeśli się miało samych wizytatorów, metodyków, jeśli się miało samych dyrektorów domów dziecka, czy tam jakiegoś szkoły, czy przedszkola i tak dalej. Kiedy się miało ludzi z dyplomami i z wielkimi funkcjami. Nie było łatwo kierować, ale też odniosłam sukces, bo na jednym <laughs> zebraniu, powiem, bo to było bardzo śmieszne, a ja tak lubię sobie przypominać takie historyjki. Na jednym zebraniu decydowała się bardzo ważna sprawa, no ale tak nie wszyscy byli zainteresowani tym, przyszli kuratorzy na zebranie, tam ci wszyscy wizytatorzy, metodycy i różni sobie pogadywali. Więc widziałam, że już będzie kłopot, bo się bractwo spotkało, znajomi się spotkali, już są i pa, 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 i pa, pa, pa. No więc zaczęłam od tego, że ogród działkowy to jest wspólnota ogrodowa, wspólnota ludzi. Tu w tym ogrodzie, proszę Państwa, nic nie znaczy tytuł, wykształcenie, pełniona funkcja, nic nie znaczy. Czy jest ktoś kuratorem, czy <laughs> wizytatorem.
Tutaj wszyscy jesteśmy równi, równi, proszę Państwa, i znaczymy tylko tyle, ile my dla ogrodu damy. Ile my damy dla ogrodu. Jak mu pomożemy, jak go będziemy wspierać, jak zapiszemy swoją kartę historii tutaj w tym ogrodzie. Wie pani, cisza, a potem wstał jeden z wizytatorów, on miał takie poczucie humoru, to się szybko działo, bo ta cisza też tak trochę wstał. Tak jest, pani prezes. <laughs> Zrozumieliśmy. <laughs> Wszyscy brawo bili, śmiali się, w ogóle przeżyliśmy chwilę taką. I wie pani, że to mi bardzo pomogło. Bardzo pomogło, bo oni już się nie wygłupiali, że przyszli, o, ważni tacy i tak dalej. I zawsze tylko to cześć pani prezes było, jak ktoś chciał sobie zakpić albo tam dla żartów nieraz tak się witaliśmy. Cześć pani prezes. No to takie moje osobiste wspomnienie.